No dzieciaki, łapcie żetony. Nie wydajcie wszystkich naraz.
Dzięki, dziadku.
Dzięki!
Mega nagrody, idę po was!
Ben, stój! Przecież mieliśmy to zrobić razem.
Czekaj, Gwen, idę za wami. O, pinball!
O, o, o.
Start!
Wow, nie zaczynaj beze mnie!
Drogi śledzie!
Kontynuacja?
Gdybyś ze mną współpracował zamiast wyrywać się do przodu, to moglibyśmy coś wygrać. Ben, czekaj!
Ten zapach. Pizza!
A, a,
Ale ochyda. Nie chciałbym być na miejscu tego klauna. Dobra, czas na gry!
Ben, wracaj!
Zombozo, idziesz ze mną wreszcie czy nie?
Mówiłem, nie chcę już dłużej być przestępcą.
I naprawdę nie chcesz zebrać naszego gangu?
Sorry, ale moja wola do działania wyparowała.
Nie wierzę, że wielkiego Zombozo przerasta parę nieszczęśliwych zbiegów okoliczności.
Nie, ale mowa o całym długim lecie pełnym sromotnych porażek.
Rozmowa przychodząca.
Hej, słuchaj, staram się tu jak mogę. Tak, wiem, że odkąd się go pozbyliśmy, nie wyszedł nam już żaden skok. No nie wiem, on tak stara się ściągać na siebie uwagę, że gliny nigdy nie widzą, jak zwiewamy z łupem. Okej, dość. Nieważne, będę próbować. Okej, teraz na serio. Co? E, czemu są takie lepkie?
Hej, Gwen, obczaj! <laughs> Pinball!
Ben, marnujesz żetony!
Poważnie? Oni tutaj? Muszę go stąd zabrać, zanim ich zobaczy i do reszty sflaczeje. Musi wystarczyć. Hej! A może ci coś pokażę, kolego?
Nie, wszystko jedno. Dokąd idziemy?
Sprawimy, żebyś znów poczuł wiatr w żaglach. Aż chce się hipnotyzować, co?
Nie.
No weź spójrz, dziecko cieszy się tym lizakiem. Zabrać mu go będzie wręcz przysłowiowo łatwo. Może nawet zacznie płakać, a nikt cię tutaj nie powstrzyma.
<laughs> Siebie nie oszukam. Jestem tu złoczyńcą! Ha! Brzmienie ludzkiej niedoli. Muzyka dla mych uszu!
Dobra, skoro wróciła ci motywacja, może się ulotnimy, zanim coś cię wykończy emocjonalnie?
Iść stąd? Ale niby dlaczego? Tutejsza impreza dopiero się rozkręca.
O nie. To naprawdę nie jest konieczne.
Każdy geniusz zbrodni musi mieć złowrogą armię.
Ale to banda klejących się dzieci.
A za chwilę to będzie banda klejących się dzieci pod hipnozą.
Uderzanie w rzeczy to moja specjalność. Ta gra będzie w sam raz dla mnie. Ha, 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 ha. Nie kapuję, Gwen. Nie idzie mi w żadną z tych gier. To jakaś klątwa.
Bo nie grasz ze mną! Daj mi chwilunię.
Skup się lepiej na treningu cardio. O?
Hej, Mario, skarbie! O, Mario, proszę wyjdź z tego basenu, tu nie jest bezpiecznie. A!
Wow, słyszałam o buncie dwulatków, ale to już przegięcie.
E? Mała zwinęła mi telefon. Eee, fuj! Czemu małe dzieci są takie lepkie?
Ben, czy widziałeś jej oczy? Widać w nich ząbozową kontrolę umysłu.
<laughs> Teraz splądrujemy gablotki z nagrodami.
Tak, tak, idź i bądź niegrzeczny. Och, co wy tutaj robicie? To miejsce jest dla dzieci.
I powiedziała to dziewczyna z pokoju niemowlaków.
Hu, hu, hu. Doprowadźmy klauna do łez!
Mam już dość was wszystkich. Ua!
O, o! Ben, czekaj! Może najpierw jakiś plan?